To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
O tym, jak znaleźć wielkiego mistrza w małym mieście.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Dzień dobry, tu Marcin Wesołek z działu sportowego Wyborczej. Dziś w podcaście ósma dziesięć gościmy Jolantę Kumor, trenerkę lekkoatletyki, odkrywczynię talentu pięciokrotnego mistrza świata w rzucie młotem Pawła Fajdka, jedną z twarzy projektu Sports Mentor. Żarów leży na Dolnym Śląsku, pięćdziesiąt kilometrów od Wrocławia, mieszka w nim około siedmiu tysięcy osób. Jest pani nauczycielką W F u w tamtejszej szkole i to tam wypatrzyła pani chłopaka, z którego, pod pani okiem, wyrósł medalista olimpijski i pięciokrotny mistrz świata. Pani Jolanto, jak to się robi?
Ja powiem tak, dodam, że byłam tą nauczycielką, bo w tej chwili już pracuję w pierwszym liceum w Świdnicy, a rzeczywiście pracowałam wtedy, kiedy znalazłam Pawła w, w szkole podstawowej. Jak to się robi? Właściwie tak się zastanawiam, jak to, jak to się robi. To było tak, że, że zawsze wkoło nas, zresztą tak jest, są osoby, które po prostu warto inwestować. I tak sobie myślę, czasami chyba musimy być trochę bardziej uważni i też nie patrzeć tak bardzo powierzchownie. Warto popatrzeć tak trochę z innej perspektywy. To znaczy, wiadomo, że w sporcie są niepokorne dusze i czasami te, czasami te niepokorne dusze, niepokorne charaktery, a zwłaszcza wśród dzieciaków, są y, często bardzo tak przekreślane albo odstawiane gdzieś z boku, a warto takim osobom dać szansę, zaprosić ich do treningu i zacząć po prostu im pokazać, że można inaczej.
A co takiego miał mały Paweł, czego nie mieli inni pani uczniowie?
To znaczy tak, mały Paweł zdecydowanie się wyróżniał walecznością i tym, że nie umiał przegrywać. W tym sensie, że nie chciał przegrywać. Nie tyle, że nie umiał, jak nie chciał. Po prostu walczył do końca. Ja pamiętam tą sytuację, kiedy na boisku, to była chyba klasa czwarta szkoły podstawowej, ktoś mu zabrał piłkę, a on po prostu nie odpuszczał. I, i, i to jest właśnie to, że ta cecha u niego była bardzo ważna, bo był silny, szybki, ale równocześnie potrafił walczyć do końca i nie odpuszczać. Biegł dotąd, aż zabrał tą piłkę.
Czy u takiego młodego człowieka, który gdzieś tam jest dopiero na etapie odkrywania samego siebie, gdy sport u niego to jest po prostu gra w piłkę, ruch, rywalizacja, czy trener powinien bardziej zwrócić uwagę na te cechy fizyczne jego, czy raczej cechy takie wolicjonalne? Co jest ważniejsze na tym bardzo wczesnym etapie?
Trudno mi powiedzieć, ale myślę, że te wolicjonalne są bardzo ważne. Te cechy fizyczne też są ważne, ale z drugiej strony tak mi kiedyś bardzo fajnie powiedział mój pierwszy mistrz, Bolesław Lubikowski, który powiedział, wiesz co, mówi, jak kości są, to i mięśnie urosną. <laughs> I, i to tak mi mocno utkwiło. Bardzo ważną rzeczą jest też to, żeby była taka grupa osób, żeby ten młody człowiek chciał po prostu tam przychodzić z przyjemnością na te zajęcia.
Rzut młotem to niespecjalnie popularna lekkoatletyczna konkurencja. To znaczy teraz jest w Polsce, bo to polska specjalność jeszcze do niedawna, ale gdy zaczynał Paweł Fajdek, gdy pani zaczynała być jego trenerką, to chyba niełatwo było namówić dzieciaki na to, żeby rzucały ciężką żelazną kulą, do której przyczepiony jest kawał drutu. Czy to było właśnie trudne zadanie do tego, żeby namówić dzieci do rzutu młotem?
Powiem szczerze, nie pamiętam, żeby to było trudne zadanie. Ja właściwie to taki zupełnie przez przypadek się zajęłam tą konkurencją, bo ja przecież nigdy nie rzucałam. I, i ja sobie myślę, że w naszym życiu zdarzają się różne rzeczy i albo w to wchodzimy, albo nie. W moim życiu też się zdarzyła taka sytuacja, że po prostu przyjechali do nas, przyjechał do nas mistrz, mistrz olimpijski, to był Szymon Ziółkowski, tak?
Dzisiaj trener Pawła Fajdka.
O, dzisiaj trener Pawła Fajdka razem ze swoim trenerem, z trenerem yy, zresztą takim naprawdę wybitnym trenerem i, i twórcą szkoły, myślę, takiego polskiego rzutu młotem, Czesławem Cybulskim, od którego notabene ja się bardzo dużo uczyłam. I to było takie spotkanie, gdzie, gdzie usiedliśmy i gdzie ja słuchałam, gdzie dzieciaki słuchały, patrzyły na tego mistrza. I tam pamiętam, kolega nagrywał to spotkanie i takie pamiętne słowa padły yy, właśnie z ust trenera Cybulskiego. Powiedział wtedy, a może tu na sali właśnie siedzi jakiś przyszły mistrz. I okazało się, że dokładnie tak było. I potem jest też tak, że ten rzut młotem był ciekawy, bo bieganie, no każdy biega, tak? Gdzieś tam lepiej, gorzej. Oczywiście już nie mówimy o takim technicznym bieganiu, no ale tu nagle taka kula, tak, na takim, właściwie takiej lince, to jest coś ciekawego, coś, co kogoś interesuje, co, co może zainteresować. No i tak, i tak to się zaczęło. Nie było to trudne, bo na początku oczywiście Pawła, Pawła jeszcze nie było, byli inni, inni chłopcy, inni zawodnicy i oni zaczęli osiągać sukcesy. Tak w sumie dosyć szybko zaczęliśmy zaczęli osiągać sukcesy, bo pierwsze nasze Mistrzostwa Polski Młodzików to Michał Mosoń zdobył złoty medal. Mój wychowanek, notabene teraz trener wicemistrzyni paraolimpiady Lucyny Kornobys, trzykrotnej wicemistrzyni, z czego się bardzo cieszę. I to było interesujące, to było interesujące i, i ja za Pawłem chodziłam tak dwa lata, żeby on przyszedł na ten trening. Nie bardzo chciał, ale jak już przyszedł, zobaczył, że jest tam grupa osób i to jest taka grupa osób, z którymi on się po prostu tak No, gdzieś tam coś zaiskrzyło. On zresztą mi mówił potem, że to jest bardzo ważne, żeby w tej grupie osób byli ludzie, zawodnicy, którzy rokują jakieś sukcesy, albo tacy, którzy nie rokują, bo wszyscy są ważni po to, żeby była atmosfera, bo dzieciaki lubią atmosferę.
W dzisiejszych czasach ruch, wysiłek fizyczny, sport rywalizują u młodych ludzi z innymi formami spędzania wolnego czasu, z internetem, z serialami, z TikTokiem. Czy ma pani jakiś specjalny sposób na to, żeby młodych ludzi odciągać od tego świata wirtualnego i pokazywać im całe piękno sportu?
Myślę sobie, że duże znaczenie mają również rodzice, bo jeżeli w domu jest takie podejście do wysiłku fizycznego, do ruchu, takie, że coś razem robimy, jeżeli młody człowiek patrzy na rodzica, to ten rodzic chętnie też widzi, że to ma wartość, tak? I nauczyciele w szkole na pewno również mają znaczenie i, i, i takim dobrym momentem jest na pewno szkoła podstawowa. Zresztą w sumie to chyba wszędzie, wszędzie można to zaszczepić, ten takiego bakcyla sportu, bakcyla tego, że przecież w sporcie jesteśmy w grupie, tam się nawiązują inne relacje, tam też przekraczamy swoje granice. No dużo ciekawych rzeczy się może dziać, ale ta grupa jest bardzo ważna, żeby ten młody człowiek przychodząc na takie zajęcia poczuł się, że jest w grupie, w grupie osób, że ma z kim spędzać czas, tak, w pozytywny sposób, że ma jakieś wyzwania. Te zajęcia są ciekawe, interesujące. To są bardzo ważne rzeczy moim zdaniem.
Wspomniała pani o tym, że sama pani młotem nie rzucała. W takim razie skąd rzut młotem w pani życiu?
W moim życiu rzut młotem pojawił się taki właśnie wtedy, jak byłam, byłam na tym spotkaniu. Potem pojechałam na sportowe wakacje i to była fantastyczna inicjatywa. Spotkałam tam wielu trenerów i spotkałam Bolka Lubikowskiego. To był taki człowiek, który zajmował, miał szkołę rzutu młotem na Ukrainie i, miałam, i wtedy właśnie z tą grupą osób y, pobiegłam z moją taką przyjaciółką Jadzią Zajdel, o którym się też bardzo dużo uczyłam, a zostawiłam tego swojego zawodnika y, Michała Mosonia z Bolkiem. Bolek zaczął z nim ćwiczyć, przybiegłam z lasu z dzieciakami, a Bolek do mnie mówi, słuchaj, to jest człowiek do rzucania. W związku z tym, jak tak powiedział, no to tak to jest, człowiek albo wchodzi, albo nie. I, i wtedy ja podjęłam decyzję, okej, skoro jest to człowiek do rzucania, to wsiadam w samochód, zabieram chłopaków pozostałych i jedziemy do Bolka Lubikowskiego, do Zgorzelca, to jest chyba około sto pięćdziesiąt kilometrów. W związku z tym raz na miesiąc zabierałam swoich chłopaków, tych, którzy chcieli rzucać, a zawsze był pełny samochód i jechaliśmy do Bolka. Tam uczyliśmy się, zakochałam się w konkurencji, bo jest piękna i uważam, że najpiękniejsza.
I po prostu jak zaczęliśmy trenować i zaczęły być pierwsze takie fajne rzeczy, im to zaczęło sprawiać przyjemność, bo ten młot leciał, zaczęliśmy odnosić sukcesy, to stwierdziłam, no, że trzeba mądrzej trenować. Wiecie Państwo, ja osobiście uważam, że najważniejszą rzeczą jest to, żeby nie zrobić takiemu młodemu człowiekowi krzywdy. W związku z, też, z tym jeździłam na siłownię do ludzi, którzy uprawiali trójbój siłowy. Od nich się uczyłam poprawnej techniki różnych ćwiczeń na siłowni. Wszędzie, gdzie tylko byłam, pytałam, uczyłam się. A że ludzi, którzy chcieli się ze mną dzielić wiedzą, była zdecydowana większość. Rzadko kiedy się zdarzał ktoś, kto nie chciał się dzielić tą wiedzą. No to tak się uczyłam. Potem zaczęłam sama zdobywać jakieś doświadczenia i tak to poszło. W sumie poszło bardzo szybko. Mój mąż się zawsze śmiał ze mnie, że wożę te młoty w samochodzie, czy nie mogłam wybrać innej konkurencji. Ja zawsze mówię do niego, kochanie, ty się ciesz, że to nie tyczka. <laughs> Także tak to, tak to bywało.
Pani uczyła się rzutu młotem i nauczyła się go pani doskonale. Teraz pani dzieli się tą wiedzą i tym doświadczeniem. Czy są młodzi trenerzy tej konkurencji, którzy chcą się od pani uczyć?
Powiem, że teraz byłam zaproszona na taką konferencję L D K do Spały i to była konferencja poświęcona właśnie tej konkurencji i szczerze powiem, że była dosyć duża grupa trenerów, jedni już z dużymi sukcesami, jedni z mniejszymi, jedni, którzy zaczynali i to było naprawdę bardzo budujące, bo tam było ponad dwadzieścia osób, więc jeszcze Państwu muszę powiedzieć, że to nie były tylko takie zajęcia stricte teoretyczne, tylko też zrobiłam, zrobiliśmy takie zajęcia praktyczne, gdzie mogliśmy się pouczyć prawidłowej techniki i, i rzutu i te, dzieliliśmy się ze sobą wiedzą wspólnie i to było bardzo budujące. Ja myślę, że jest spora grupa osób, które chcą to robić. Naprawdę. To fantastyczne uczucie i wielka przyjemność móc się tym dzielić.
Nieczęsto zdarza się, że pierwszy trener czy pierwsza trenerka zawodnika, który później wyrasta na wielką gwiazdę sportu, prowadzi tego zawodnika aż do takiej seniorskiej kariery i do dużych sukcesów. W pani przypadku i w przypadku Pawła Fajdka tak właśnie było, ale wasze drogi w pewnym momencie się rozeszły. Czy we współpracy trener-zawodnik kiedyś musi dojść do takiego rozstania i czy ono jest dla obu stron dobre?
Ja myślę, że tak, bo wiecie Państwo, nasze drogi się dwa razy rozeszły, dlatego że w pewnym momencie ja szukałam nawet dla Pawła, to był rok dwa tysiące dziesiąty, ja szukałam dla Pawła trenera i to było świadome działanie moje i wspólnie żeśmy o tym porozmawiali. I wtedy właśnie Paweł poszedł do trenera Cybulskiego. Paweł wtedy powiedział również, jak rozmawialiśmy z trenerem Cybulskim, że w dwa tysiące szesnastym on wraca do mnie.
Wiecie Państwo, ja to potraktowałam jako wyzwanie, ale z drugiej strony sobie pomyślałam, sześć lat to jest też tak, no różne, różnie to może być, tak? Nie bardzo przywiązywałam do tego wagę, ale jednak w tym czasie robiłam różne inne rzeczy, które w razie czego, właściwie w sumie w razie czego, które by mi pomogły, tak? By mi pomogły w prowadzeniu Pawła. Okazało się, że rzeczywiście po tych igrzyskach w Rio Paweł powiedział, tak jak wcześniej mówił w dwa tysiące dziesiątym roku, powiedział, że wraca. No i to było już duże wyzwanie, bo z powrotem mam człowieka, który, który już jest mistrzem świata, tak? I trzeba z nim pracować. W sumie my w dwa tysiące piętnastym jeszcze przez krótki czas przed Pekinem, przed Mistrzostwami Świata w Pekinie, jak trener Cybulski był ranny, to pracowaliśmy. I Paweł rzeczywiście w dwa tysiące szesnastym wrócił. Popracowaliśmy kilka lat razem i potem żeśmy się rozstali. Ja myślę, że to, to bardzo dobrze, że żeśmy się rozstali. Z tego powodu, że czasami, wiecie Państwo, to jest jednak kupa lat. My czternaście lat byliśmy ze sobą. To jest jednak spory okres czasu i no, przychodzi po prostu taki moment. Ja jestem przekonana, że to były dobre decyzje.
Rzut młotem to długo była polska specjalność, może jeszcze będzie. Ale medale Kamili Skolimowskiej, Anity Włodarczyk, Szymona Ziółkowskiego, Wojciecha Nowickiego czy właśnie Pawła Fajdka to niestety historia. Z ostatnich igrzysk w Paryżu polscy młociarze nie przywieźli żadnego medalu. Czy świat nam troszkę odjechał?
Ja tak właśnie obserwuję ten czas. Rzeczywiście to była nasza taka polska specjalność. No mamy na pewno trochę do zrobienia, zdecydowanie, bo była to nasza specjalność. Teraz Kanadyjczycy tam bardzo mocno tutaj brylują. Czy nam świat odjechał?
Czy brakuje nam talentów, czy brakuje nam pracy, czy czego nam właśnie brakuje do tego, żeby... No wiadomo, Paweł Fajdek czy Wojciech Nowicki to już są doświadczeni zawodnicy. Dla Anity Włodarczyk to też pewnie były już ostatnie igrzyska. Czy brakuje właśnie młodych talentów, które wchodzą do tej dyscypliny na już taki najwyższy poziom?
Myślę, że talentów nigdy nie brakuje. Zawsze kwestia jest znaleźć te talenty i odpowiednio je poprowadzić. I czasami jak się, czasami warto zrobić krok wstecz, w tył i zacząć od początku, po prostu zacząć taką pracę u podstaw. Taką pracę z techniką, pracę z samorozwojem, pracę, no żeby zawodnik osiągnął moim zdaniem sukces, to jest dużo takich y, z, y, współzależnych rzeczy. To świadomość jest jedną z ważniejszych rzeczy. Świadomość zawodnika, świadomość trenera, przekazanie tej świadomości od trenera do zawodnika, że to są ważne rzeczy i takie kompleksowe patrzenie na tego przyszłego zawodnika. Bo to nie są tylko elementy siły, nie wiem, szybkości, techniki. To jest też mental, tak, to jest też wiele różnych rzeczy, to jest też sposób dbania o siebie, sposób dbania o zdrowie i myślę, że tu mamy jeszcze sporo rzeczy do zrobienia i warto po prostu usiąść, zastanowić się, co robiliśmy wtedy tak dobrze, bo wiecie Państwo, te wyniki, które nasi obecni już medaliści robili, to były nadal, to są bardzo dobre wyniki, tak, w rzucie młotem. To nadal są wyniki, które, które dają medale na Mistrzostwach Świata i na Igrzyskach Olimpijskich. W związku z tym było to robione dobrze, tak? Trzeba czasami właśnie takiej dyskusji usiąść, zastanowić się, przeanalizować, co było robione, w jaki sposób i może wrócić do pewnych rzeczy.
trzydzieści osiem lat temu Jurij Siedych, reprezentant Związku Radzieckiego, rzucił młotem na odległość osiemdziesięciu sześciu metrów i siedemdziesięciu czterech centymetrów i to jest do dziś niepobity rekord świata w tej konkurencji i zarazem najstarszy lekkoatletyczny rekord wśród mężczyzn. Znając realia sportu w demoludach w latach osiemdziesiątych, trudno jednak wierzyć w to, że Siedych nie korzystał z niedozwolonego dopingu. Patrzę na listę dziesięciu najlepszych młociarzy w historii i nie ma na niej, w sensie tych, którzy osiągali najlepsze wyniki, nie ma na niej polskich mistrzów, a w ostatnich latach na tę listę dostał się na nią tylko rewelacyjny Kanadyjczyk Ethan Katzberg, ale i jemu do Siedycha brakuje ponad dwóch metrów. Czy ten rekord świata w ogóle kiedykolwiek zostanie pobity? Wiem, że była to ambicja Pawła Fajdka. Ciekaw jestem pani opinii w tej sprawie.
Ja powiem <laughs> tak, te, te rekordy rzeczywiście z tych lat, ja nawet nie wiedziałam, że to jest najstarszy wśród mężczyzn rekord, to taka ciekawostka. Powiem, że te rekordy oczywiście wtedy były zupełnie inne czasy. Wtedy, wie pan, często w ogóle jak rozmawiałam kiedyś z człowiekiem, który współtworzył antydopingową u nas tą naszą komisję, czy tak jak jest WADA między, międzynarodowa, to był taki czas, że wtedy w ogóle nie myślano na początku, że sterydy mogą być dopingiem. I, i, i to zupełnie inne rekordy, zupełnie inne czasy. Ale myślę, że to wcale nie znaczy, że ten rekord nie może być pobity. No, Kanadyjczyk już rzuca bardzo daleko. Paweł rzeczywiście miał takie szanse, bo Paweł uważam, że jest człowiekiem, który w tej chwili chyba nadal w tej chwili na świecie ma najlepsze czucie sprzętu, czucie młota. Jest to, Paweł już ma trochę więcej lat, więc dosyć długo już trenuje, bo to kawał czasu, ale myślę sobie, że może być taki moment. Nie znaczy wcale, że, że, że takiego momentu nie będzie, że ktoś ten rekord pobije.
A tamte czasy na pewno były to czasy, gdzie nie było takich kontroli, gdzie nawet uważano, że te środki, które bierze zawodnik w tej chwili, te środki, gdyby były brane, te, te rzeczy wspomagające, to byłby zawodnik na sto procent zdyskwalifikowany. Nawet nie myślę inaczej. Aczkolwiek proszę powiedzieć, a Paweł na którym w tej chwili jest miejscu, jego wynik, bo on chyba jeszcze do niedawna był w dziesiątce.
Tak, właśnie wypchnął go Ethan Katzberg swoim rzutem, tegorocznym rzutem w Nairobi, ale Pawła w tej chwili na tej liście nie ma. Cóż, Paweł w tej chwili trenuje z Szymonem Ziółkowskim, też naszym wielkim młociarzem i, i, i mistrzem olimpijskim z Sydney, a dziś gościem Wyborczej ósma dziesięć podcastu Wyborczej była pani Jolanta Kumor, pierwsza trenerka i wychowawczyni Pawła Fajdka, pięciokrotnego mistrza świata w rzucie młotem.
Nie ma. Mhm.
Marcin Wesołek, do usłyszenia.
Do widzenia.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.